Odepniesz mi tam na chwilę? Rozkręcę, która jest tutaj. Rozciągniesz jeszcze?
O, tak.
Też grupowo.
Tak, to musiałbyś sobie to zorganizować.
Czyli już mamy, jesteśmy jakby w domu, bo zobaczcie, mamy warstwę 16, czyli ostatnią i warstwę pierwszą. Teraz tylko musimy zobaczyć, czy to jest od góry, czy od dołu. Mogę tego manuala na chwilę?
Ja już szukam, wiesz co, ze strony producenta, może tam trochę lepiej będzie. Na to samo będzie.
Tak, czyli no zobacz, tutaj podczas układania jest, widzisz, na dole układane. Widzisz, czy ta warstwa ma wejść na dół. Widzicie to?
Mhm. Tak, to że pod spodem, tak?
No.
Musimy go odwrócić. Aha, faktycznie. O Jezu.
Chyba że manuale odwrócić w drugą stronę.
Czytaj od końca.
Nie, bo na pewno...
Zobacz.
No bo na pewno to jest... A, na tym. Co ja mam?
Robert, zostaliście tutaj gdzieś w okolicy, czy wracaliście?